Hej, w końcu weekend, piątek po robocie, jadymy kopać, bo kurde nie idzie wytrzymać już, nie? To do zobaczenia na miejscu. Czekamy na kolegi, kolega jeszcze zaraz przyjedzie i ruszamy w teren. Pogoda ładna. Zobaczymy, co dziś wyjdzie. Na razie te same kapsle i polmosy. Oczekiwanie na kolegi przy parkingu. Pochodzę. Kapsle, tak jak było wcześniej mówiłem kapsle to, ale teraz mam monetę. dwadzieścia groszy P R L. Czy coś innego? Polmos. Teraz fajny sygnał siedemdziesiąt pięć. Ale zobaczymy. Folijka. Teraz sygnał siedemdziesiąt trzy. Trochę głębszy. O, moneta. Dwa grosze. Jakaś nakrętka. I kolejna krągłość wyskoczyła. pięćdziesiąt groszy współczesne. Na razie wszystko przy parkingu. Kopane i sprzątane. I kolejna moneta. Dwa złote. Ale nie wiem, czy, czy tu jeszcze jedna nie było. Zaraz sprawdzę. I się włączę, jak będzie. I przyjechał jakiś zryty. <laughs> Coś tam zajada. Coś tu jest wykopany. Ale tu czyste.
O. I kolejna moneta. dwadzieścia groszy. W razie tu P R L. Teraz takiego głębokiego dołka. Wyszedł kawałek dzwonka. Sygnał był taki niemrawy, ale nigdy nie ma całego. Sygnał na wierchu. Kopłem nogą i wyskoczyła łyżeczka. Te zdobienia są z jednej i z drugiej strony. Teraz takie dziury. Wyszło jakieś kółko. Jakieś zdobienia widać. Wygląda jak guzik czy coś. Może to jakaś nabijka końska. Ale coś ciekawego. Teraz z dziury taki kawał miedzi. Będzie na złom. Teraz sygnał osiemdziesiąt był. Kawałek połowy. Kolejna moneta na wierchu leżała. pięć złotych. P R L. Z takiej dziury pointer wyszło część od fajki. Fajny sygnał siedemdziesiąt. Zobaczymy, co to będzie. Chyba denarek myśliwego. Dobra, sygnał siedemdziesiąt siedem. Moneta chyba. Nie. Guzik. A już się wystraszyłem. To by z monety. Zaraz to wyczyścimy i zobaczymy. Jednak to guzik. Ale myślałem, że robiony z monety. Dobra, idziemy dalej. Co tam masz? Kurwa, mi się połamał nogi. A ja... O, tu masz klucz jakiś.
To jest dół guzika.
Guzik, nie? Ale ja kurde, w pierwszej kolejności mi wyskoczył góra, gadam. Chyba moneta. Tylko ja się złamałem.
To jest dół guzika, no.
No. Tym razem sygnał osiemdziesiąt osiem. I kolejny guzik. No, idziemy dalej. Znowu wykopany jakiś sygnał sześćdziesiąt dziewięć. I kolejny denar myśliwego. To sygnał osiemdziesiąt sześć. Fajny, czysty. Moneta. dziesięć groszy P R L. Teraz wyskoczyła łuska. I obrączka. I kolejna łuska. Do kolekcji. Jest wykopany jakiś sygnał. O, naparstek. Dawno nie było naparstka. Woła chyba coś znalazł ciekawego. Idziemy. Jakaś rura. Co to za rura?
Nie mam pojęcia, dziwne to jest.
Ale to ciężkie, nie? Bez lufy, nie?
No to jest tak, czy to jest jakiś kolektor, kurde, albo co?
A nie, bo tu jest... Hmm. Będzie na złom.
Ja.
<laughs> Teraz się chwalimy okuciami, szpilkami, albo z noża, albo tym pogrzebacz do pieca.
Nie ma czym za bardzo. Ja, to był hok chyba.
Była drewniana rączka, nie? Blaszku, ja taki blaszek to mam dużo.
Ja, coś tam nie było napisane.
Ale tam jest coś, ja. Tu jest napis. Mhm.
Z tylko dupka to nie nabrało.
Potem weźmiemy to po drodze, jak będziemy wracać, nie?
Ja.
Masz na parstek.
Nie chcesz naparstka?
Nie, to już mam takie parę.
Jeszcze mam tym. Obrączka gołębio, ale to
Ja też mam i niebieską.
się mam zielono.
I znowu coś wykopane. Breneka. Teraz takie dziurki. Wyskoczyła jakaś pokrywka. Z tego to nie wiadomo. Kolejny sygnał wykopany.
O, guzik. W końcu jakoś dzisiejszy pierwsza ciekawa rzecz. Dzisiaj pruski. Już dzisiaj fajna rzecz wyszła. Kawał klamki. Ale ciężko, chyba mosiężno. Idzie na złom. I kolejny dynarek. A tu po wykopkach ocierają się dziki. Jeszcze włosy zostawiają. Ja się przedzieramy przez takie gęstwiny. Ale mam tu jakiś sygnał wykopany, no do podjęcia. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jest jakaś łyżka. Taka mała. Z tego to nie wiadomo. I znowu coś do podjęcia. No, obrączka od gołębia. Sygnał wysoki dziewięćdziesiąt dwa. Nie wiem, jakiś polmos, ale zobaczymy. No, organki. Dobra, było to co było. Zwijamy się do domu. Jutro sobota, może jutro się wyjdzie. Podsumowania nie będzie, bo za wiele nie powychodziło. To nic więcej to co było. Hej.